Bynajmniej nie nawiązuje do nikogo. Dobra, co mamy jeszcze w oddali nowego? Mamy w oddali polityka, który chce, żeby na niego głosować. Mam to gdzieś... Nie. Nie pamiętam, czy to miało jakieś znaczenie. Znaczy, oczywiście w tej grze słyszeliśmy komunikaty w windzie po poparciu tego polityka, że Shepard popiera tego, tego gościa, ale mm, nie, nie było to ciekawe. Zresztą to jest kolejny jakiś pseudo-rasistowski, nie wiem, pro-ludzki koleś. To za bardzo mnie nie obchodzi.
I need those supplies for my clinic. I can't.
You can and you will, or your story won't stay secret for long. Don't disappoint me, Doctor.
Oh, Commander Shepard, I didn't see you come in.
Every time I come in here, I see someone threatening you. Who was that?
Someone from my past. I can take care of it.
Mhm.
Just tell me what's going on.
I was fired by my previous employer for giving out free medical supplies to clinics like this. They never filed any charges. They just wanted me to leave without any fuss. But somebody must have found out. Now they're blackmailing me. I have to give them what they want. If the board finds out about my past, I could lose my license. They'll shut my clinic down.
Ehm, nie chce mi się.
You'll have to handle this one on your own.
I understand. It's my problem. I can take care of it.
<laughs> Przy okazji masz jakieś...
Let me take a look at what you have for sale.
Masz jakieś ciekawe implanty?
Of course.
No i patrzcie, zupełnie nie ma z tym problemu. Świetne. Hmm. Jest... Właściwie jestem niemal pewien, że możemy podnieść na Ilos lepsze. Właściwie chyba często wypadał dokładnie taki sam implant, jaki teraz Shepard ma w swoim pancerzu, czyli ten medyczny interfejs ósemka. Ten jedyny implant, który oprócz tych e, bonusów zdrowia oraz odporności na toksyny także zmniejsza cooldowny na moce. Na razie tylko weźmiemy to i depresant. Także, co jest bardzo tanie i trochę głupie, możemy od niej kupić depresant oraz stymulant mentalny dla pana Eliasza, który prosił. Więc to uważam za trochę tanie. Nie wiem, nigdy nie lubiłem czegoś takiego, że mieliśmy dwie opcje zrobienia zadania i te dwie opcje były tak bardzo, bardzo wygodnie umiejscowione w tym jednym miejscu. To, to było takie... Nie wiem, po prostu czuło się, że to coś nie w porządku.
Okej, zatem jedyne, co pozostało mi zrobić w tym momencie, jest po prostu rozejrzeniem się po wszelkiego rodzaju kramach w poszukiwaniu lepszego pancerza dla Tali. Gdyż Tali będę używać w ostatniej walce, Tali będę używać na Ilos. Nie sądzę, żeby Tali była najlepszym wyborem, szczerze powiedziawszy. Grałem w wielu, przechodziłem grę w wielu lepszych konfiguracjach, jednak mm, czemu nie? Mam już tyle czasu. Wieć taki mokry sen i na pewno mi się podoba i chciałem, żeby zdjęła swój durny hełm, ale... No. Dobra, no poważnie mówiąc.
Welcome back, EarthClan. Will you be needing supplies for your return to the colonies?
Of course.
Tell me what you've got.
Most ex...
Tak, tak, tak. Zatem zobacz, mam predatory. Predatory. Czym są predatory? Zupełnie nie mam pojęcia. Okej, to są lepsze pancerze. To jest lekki pancerz, mam na sobie średni pancerz i lekki pancerz jest lepszy. Ha. Okej. Czy są jeszcze jakieś ciekawe? Są asasynów. Niestety bez kaptura, co sprawia, że od razu są dyskwalifikowane. Cypher Tool oczywiście do pani. Okej, czyli to było owocne. Poproszę. Hmm. O, jakieś klatki. I tak, teraz po prostu pozostaje mi... Myślę, że niemal jestem pe- pewien, że ten sprzedawca tutaj będzie mieć... Coś się dzieje z tymi klatkami. A przy okazji, ten Krogan mm, jest częścią zadania dla pani doktor, która właśnie jest zastraszana, jak słyszeliśmy od niej. On po prostu, chyba Morlun nawet współpracuje z nimi i po prostu wystarczy wystraszyć Krogana, który się tutaj zjawia.
Hello there. Welcome to Morland's famous shop. You want many good supplies, yes?
Oczywiście to zadanie trochę bardziej wybiega
Let me see what you have.
Oh, you will be pleased, I think.
na jakąś planetę, jednak
Very good things I have. You will see.
nie chciało mi się tego sprawdzać. Um, Warlord. Okej, zobaczmy. Nie, Battlemaster jest najlepszy. I nie ma dla Quariana. Okej, trochę smutne. Mm, zdaje mi się, że Predator wygląda po prostu tak jak podmalowany, czy, czy używa tego samego schematu jak Skorpion, czyli na pewno nie chcę go wziąć, bo serio, ten pancerz jest najbardziej ciekawie zrobionym yy, pancerzem. No, jest, jest najbardziej ciekawie, najbardziej ciekawie przed, wyglądającym przedmiotem w grze. I na pewno chcę go zachować. No ja też nie podniosłem tego ostatniego pancerza, nie wiem, nie sądzę... Właściwie chyba nigdy nie wypadają pancerze w tej grze, right? No, nie zdaje mi się. I Tak, zdaje mi się, że ostatni pancerz dla Tali wygląda po prostu tak samo jak ten, tylko zamiast czerwonych elementów materiału były żółte bądź pomarańczowe. I ten pancerz zresztą nie był aż taki wspaniały i naprawdę nie warto mi go brać. Zatem tak, może najpierw go wezmę. Zobaczmy to cudo. Całkiem niezłe bonusy. Niestety tylko dwa sloty. Hmm, trochę lipa. I wygląda jak Mantis. Tak, świetne. Także Wrexowi chcę sprawdzić, na jakim poziomie jest z yy, karabinkami. Ten karabinek jest... Nie, chyba będzie mieć strzelbę. Tak, będzie mieć, mieć karabinek getów. Pomimo tego, że nie może... Mm, nie może używać żadnych ulepszeń co do tego. W porządku, bardzo chciałbym w tym momencie udać, że nie miałem crasha. Niestety miałem. I straciłem przez to mój pancerz. <laughs> Świetne, bo oczywiście Mass Effect musi wprowadzić, musi wprowadzić coś takiego jak losowy ekwipunek u handlarzy. Jej. Um, I nie, niestety tym, tym samym nie załadowało mi pancerza dla Tali. Jednak co ciekawe, mogłem zakupić, i zupełnie o tym zapomniałem, mogłem zakupić licencję zbrojowni getów. Po prostu zostawię to wam do przemyślenia. No i cóż, mamy depresant, zaaplikujmy go panu Eliaszowi.
Any luck getting what I asked for?
Of course.
Here, this should take care of all your problems.
Wink, wink.
Perfect. The Salarians will never see me coming. Here, this is for your trouble. What is this?
Niczego nie połknąłeś.
This isn't a stimulant. What did you give me?
Wiem, to niewidzialna tabletka.
Humanity doesn't need drug addicts negotiating important deals. Get some rest.
You bastard! You set me up. Alien-loving scum.
No okej, whatever. A zatem tak, kolejne punkty Renegade'a i tym samym poziom, który myślę, że od razu awansuję. Tak, jeden punkt, tyle opcji. Nie wiem, może w to? Maksymalne zdrowie. Czemu nie? Z tego mam różnicę, a nie mogę zobaczyć, bo musiałbym cofnąć punkty. Okej, Wrex może bawić się tym. A ty możesz powiedzieć się... Zgaduję, że tym. Okej.
I'm glad you came, Shepard. I heard what happened.
You had to know what was gonna happen. Why didn't you warn me?
I tried. The ambassador wouldn't let me get a message through before he docked.
Wiesz, Shepard, próbowałem, ale niestety nie mam żadnych zakodowanych kanałów.
I know you're pissed off about it, but you can't give up.
<laughs> W końcu nie byłem w żadnej armii.
They all think this is over, but we both know it's not.
<laughs>
You have to go to Ilos. You have to stop Saren from using the conduit.
Wiem, taki jest cel tej gry.
There's only one ship that can get me into the Terminus systems undetected, and she's grounded.
Citadel Controls locked out all the Normandy's systems, but if we override the ambassador's orders, we can get them to bring the Normandy back online. You can be in the Terminus systems before anyone even knows you're gone.
Okej.
What's the plan?
I can unlock the Normandy from one of the consoles in the Citadel Control Center. You'll have a few minutes before anyone realizes what happened.
That's a restricted area patrolled by armed guards. How are you gonna get in?
Leave that to me. Just make sure you're in the Normandy when the systems come back online.
There's gotta be a better way.
Ambassador Udina issued the lockdown order. If I can hack into the computer in his office, maybe I can override it.
He won't just stand by while you use his computer.
Tak, bo nie, to nie jest tak, że mamy Tali, która by mogła zhakować się zdalnie, nie?
Hopefully he won't. I'll just have to think of something.
Nie.
The ambassador won't forget this.
Aha.
You'll be charged with treason, capital offense.
We don't have a lot of options. I break into the ambassador's computer, or I take my chances with the patrols in Citadel Control.
Okej. <laughs> Nie wiem, górna opcja jest chyba zarezerwowana dla paragonów, odkąd po prostu dostajemy cutscenkę, w której Udina dostaje w gębę. Jest to mało satysfakcjonujące, odkąd, no cóż, my tego nie lubimy. Nie możemy doprawić z broni. Jeśli każemy mu zdecydować, to wybierze i tak górną opcję, zatem weźmy to, bo sam jestem ciekaw, jak będzie wyglądać, nie wiem, Metal Gear Anderson. Po prostu.
If you're lucky, the patrols won't catch you.
Hehe.
I'll be careful. You ready to get the hell off this station, Commander?
Hehehe. Mm, tak.
Let's do it.
I'll take care of the lockdown. You get down to the Normandy and tell Joker to stand by.
W porządku. Zablokowałem się. I tak, teraz y, myślę, że off-screenowo zrobię zadanie dla pani Emily Wong. Nawet nie będę pokazywać, że będzie dziękować nam za wykonanie tego zadania, bo to nie ma za, za dużo sensu. Zresztą to jest ostatnie zadanie i nasza postać sama mówi, że ostatni raz zgodziła się jej pomóc i tak dalej. Czyli po prostu off-screenowo zgarnę trochę więcej doświadczenia, co nie jest dużym priorytetem dla mnie w tej chwili, jednak jest troszkę ważne. Troszkę mi zależy na jeszcze jednym poziomie, bądź e, dodatkowych dwóch, powiedziałbym.
No i cóż, poza tym, tak, widzimy się już na Normandii. Jestem ciekaw, chyba wchodząc na Normandię można jeszcze zdecydować, gdzie wejść, nie jest, nie jest to przerywane od razu scenką, co mnie bardzo interesuje, bo naprawdę chcę rozejrzeć się w tej ofercie ekwipunku getów. Czy po prostu będziemy mogli kupić karabinki, czy coś jeszcze? I myślę, że to będą karabinki, ale co tam, zobaczymy. Okej, jesteśmy przy Normandii i rozglądamy się dokładniej po sklepach, po wszystkich sklepach na Cytadeli. Przez co znalazłem pancerz dla Tali, który jest nieco lepszy. Nie jest to ten sam pancerz, który pamiętam w, z, jakiej, z jakiejś tam mojej gry. Nie jest to ten na pewno biało-żółty czy biało-pomarańczowy. Jest to nieco inaczej wyglądający też całkiem nieźle. Ma trochę gorsze, gorszą obronę przed y, obrażeniami mocy technicznych. Jednak ma lepsze tarcze oraz ogólną odporność na obrażenia, zatem, no cóż, tym się bardziej kierowałem.
Stand by, shore party. Decontamination in progress.
Sir, this is a restricted area. Sir, you can't be up here.
Okej, serio? <laughs> Cały jeden strażnik pilnuje tego magicznego terminalu. Czemu w ogóle Anderson musi koniecznie aktywować ten terminal z tego miejsca? Czy te terminale nie są czymś połączone?
Freeze! Back away from the console.
Na pewno są.
Hands up! Now!
Nie, Anderson, no, nie rób tego. Do your trick. Świetnie. Okej, czyli jak trzeba dotykać tych klawiszy, żeby ręka nie przenikała? Bo widzieliście, że Andersonowi przenikała. Hmm. Ciekawe. Alright, ten jeden magiczny...
Let's go. Get us out of here, Joker. Now.
Magiczna lampka paliła się i... Mm.